Pan Tadeusz z ulicy Myśliborskiej, ma pan to skrzyżowanie tuż pod nosem niemalże, obok mieszkania.
No pod nosem, proszę pana.
I jak to wygląda tutaj na co dzień?
No wygląda, kiepsko wygląda, a wie pan, najgorzej to wygląda jak w lecie, na tych motorach. To Boże święty, to ludzie to tylko pryskają, panie, nie wiem, to.
Czyli sygnalizacja potrzebna.
A no jak najbardziej, proszę pana, zawsze będzie hamowało tych piratów.
Pan miał jakąś sytuację niebezpieczną też tutaj na pasach, czy?
No pewno, proszę pana, nieraz. A teraz wie pan, jak będzie światło, to troszkę będzie hamowało, nie? Będzie. No.